Zapraszam na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy do FIFA szesnaście, szybka dostawa, wiele form płatności, gorąco polecam. Witajcie wszyscy, z tej strony Wojtas i zanim zacznę, zachęcam Was oczywiście do polubienia stronki FIFA zawsze i wszędzie na Facebooku, link znajdziecie w opisie pod filmem. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję Barkleya w formie, który wygląda niesamowicie, overall osiemdziesiąt i na karcie siedemdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt trzy driblingu, siedemdziesiąt siedem strzałów, siedemdziesiąt osiem podań, siedemdziesiąt sześć fizycznych, trzy gwiazdki sztuczek, pięć gwiazdek słabszej nogi, średnia pracowitość w ataku i w obronie, lepsza prawa noga i sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Atrybuty fizyczne i psychiczne wyglądają na pierwszy rzut oka tak średnio, ale jak na S P O mamy niezłą siłę i agresję, dosyć dobre przyspieszenie i szybkość sprintu, więc nie wygląda to źle, a teraz przejdę do umiejętności piłkarskich. Jak widać, nie są one spektakularne, ale za to lepiej się prezentują od statystyk fizycznych i psychicznych, jednak żeby to sprawdzić, zapraszam Was teraz serdecznie do właściwej recenzji. Tak więc zaczynając, pochwalić muszę bardzo dobre tempo Anglika, przyspieszenie i szybkość sprintu jest naprawdę wystarczające, można nim wybiec sam na sam, można wyprzedzić rywala, generalnie na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego szybkościowo jest świetnie, zdecydowanie tutaj będziecie zadowoleni. Rozgrywający Evertonu posiada fantastyczne strzały z dystansu, stoją one moim zdaniem na podobnym poziomie co na przykład Santi Cazorla w formie albo Wayne Rooney. Longshoty są bardzo celne, niebezpieczne, do tego posiada on dosyć mocną siłę strzału, która jest dużym zagrożeniem dla bramkarzy i co ciekawe posiada on pięć gwiazdek słabszej nogi, dzięki czemu możecie strzelać z każdej pozycji. Praktycznie nie ma znaczenia, czy używacie lewej czy prawej nogi, bardzo duży plus. Wykończenie w polu karnym nie należy do najlepszych i określiłbym je jako przyzwoite. Da się strzelić, jednak nie zawsze się to uda. Często bramkarze będą takie uderzenia właśnie w obrębie pola karnego bronić, jednak generalnie ten element gry nie jest na tyle zły, by go krytykować. Po prostu jest przyzwoicie, ale szału nie ma. Pod względem technicznym byłem zachwycony. Anglik, który ma sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, posiada tak fantastyczny dribbling, że trudno to opisać. Mijanie rywali przychodzi mu z łatwością, zdecydowanie to jedna z jego najmocniejszych stron. Do tego jego kontrola piłki jest bardzo dobra, piłka mu praktycznie nie odskakuje po przyjęciu, no i zwinność piłkarza, co ciekawe, nie jest zła, w statystykach wygląda kiepsko, jednak to nie jest żadna kłoda. Jak na taki wzrost obraca się całkiem szybko i choć nie jest to tutaj żadną rewelacją, to warto to tutaj docenić. Krótkie i dalekie podania wypadły bez zarzutu, są po prostu świetne, jedynie dośrodkowania zdecydowanie od nich odstają, ale nie są one jakieś fatalne, da się dokładnie wrzucić piłkę, ale polecam raczej kimś innym wykonywać rzuty rożne. To, co wyróżnia Rossa Barkleya w formie od większości S P O, to jego siła i agresja, która wypada dobrze. Ile to razy udało mi się nim przepchnąć, stara się też walczyć o piłkę, choć agresja nie jest jakaś wysoka, to podoba mi się to, że stara się odebrać piłkę, próbuje się przepychać i generalnie za te aspekty gry daje sporego plusa. Ustawienie się na pozycji jest dobre, nie miałem z nim żadnych problemów, choć Anglik będzie się czasami cofał do tyłu, ale nie jest to absolutnie żaden minus, a teraz przejdę do wad. Trzy gwiazdki sztuczek mogą nie zadowolić tych, co lubią robić bardziej zaawansowane zwody, do tego posiada on nie najlepsze strzały finezyjne, nie polecam nim uderzać w taki sposób, lepiej uderzajcie na siłę. No i Barkleya dosyć łatwo wywrócić, jego równowaga jest kiepska i cóż, to wszystkie wady, jakie udało mi się znaleźć.
Co do ceny Rossa Barkleya w formie, to jest to moim zdaniem jedna z jego największych zalet, ponieważ jest niesamowicie tani, biorąc pod uwagę to, że jest on z ligi angielskiej, a więc jednej z najdroższych lig w grze. Ja na PlayStation cztery zapłaciłem za niego dwadzieścia dwa tysiące monet i sami musicie przyznać, że jest to niska cena, natomiast jego widełki cenowe prezentują się następująco. Na wszystkich platformach sprzętowych zapłacicie od dziewięciu tysięcy ośmiuset do stu tysięcy. Podsumowując, Ross Barkley w formie to piłkarz zdecydowanie warty kupna, jest tani, szybki, ma świetne strzały z daleka, do tego jest silny, posiada bardzo dobre podania, generalnie w niektórych aspektach gry deklasuje znacznie droższych S P O i choć nie jest to zawodnik idealny, to miałem niesamowitą frajdę z gry tym oto piłkarzem. Także z mojej strony to wszystko i dziękuję wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się wam podobała, zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie komentarz pod filmem. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim, cześć!